Pierwsze takty czwórki, którą słyszeliście przed chwilą, to jeden z najważniejszych, bez wątpienia, momentów w dziejach polskiego rocka. Muzyka krzyczy, Marek zresztą też, ostra perkusja, zagrywki gitary grane unisono. W głosie Marka czuć troszeczkę niemenowskiego dramatyzmu. Zespół gra z niespotykaną ekspresją, z wielkim emocjonalnym żarem. Zawsze jak tego słucham, wyobrażam sobie, jak bardzo ta muzyka wstrząsnęła szarą, komunistyczną rzeczywistością. Mamy luty, 1970 rok, a Klan wypuszcza swoją pierwszą czwórkę. Data nieprzypadkowa, mamy początek nowego dziesięciolecia, ale jest to zwiastun nowej estetyki muzycznej. Jest to prawdziwie rockowa estetyka na wzór zachodni. Oczywiście proto-progresywne, proto-psychodeliczne elementy dało się wyczuć wcześniej, choćby w grze Janusza Popławskiego na gitarze na płytach niebiesko-czarnych, takich jak Alarm czy Mamy dla was kwiaty. A wysnute one były z pomysłu na naśladowanie na gitarze na motywów góralskich. Takie elementy dało się też wyczuć w muzyce breakoutu dzięki obecności saksofonisty Nahornego, który poprzez swoją jazzową grę znacznie ubarwił muzykę i nadał jej takie progresywne brzmienie, ubrał ją w psychodeliczne szaty. Muzyka Klanu to muzyka rockowa w pełnym tego słowa znaczeniu. Muzyka rockowa z krwi i kości, zainspirowana najlepszymi dokonaniami tamtych lat, choćby grą amerykańskiej formacji Vanilla Fudge, która dla Klanu była wzorem muzycznym numer jeden. Muzycy Klanu podają datę 1 kwietnia 1969 roku w Prima Aprilis. Podają taką datę jako oficjalną datę powstania zespołu Klan, ale prawda jest taka, że wszystko zaczęło się dużo wcześniej. W 1966 roku perkusista Andrzej Poniatowski i gitarzysta Marek Ałaszewski spotykają się w zespole Pesymiści, znanym warszawskim zespole. Na tej płycie wydanej przez Polskie Nagrania znajdują się takie utwory jak Mocny Walczyk i Akacje. To autorskie kompozycje Marka Ałaszewskiego. Pierwszy raz, kiedy możemy tego muzyka usłyszeć na płycie. W swoim liście do mnie pan Andrzej Poniatowski wspomina: z pesymistami nagraliśmy też parę utworów z Anną German, nie mówiąc o Andrzeju Rosiewiczu, ale to osobna epopeja. Pokrewne muzyczne dusze, Andrzej i Marek, zaczęli wkrótce snuć plany założenia własnego zespołu. Marek Ałaszewski w tamtym czasie to skromny Cichy i kompromisowy człowiek. Zupełne przeciwieństwo Andrzeja, energicznego, wygadanego perkusisty. Z popularnego zespołu i zarabiającego zespołu takiego jak Pesymiści niełatwo było odejść. Wkrótce Andrzej i Marek zaczęli rozglądać się za innymi instrumentalistami, którzy pasowaliby do składu. Brano nawet pod uwagę możliwość współpracy z Józefem Skrzekiem w celu utworzenia takiego blues-rockowego trio w stylu Cream. Wkrótce udało się odnaleźć dwóch świetnych instrumentalistów, Macieja Głuszkiewicza na organach, na klawiszach i Romana Pawelskiego na basie. Ponoć niełatwo było ich przekonać do współpracy. Już pierwsza próba pokazała, że czterej muzycy, czterej artyści dobrali się wręcz idealnie. To było dokładnie to. Po paru godzinach powstała kompozycja Z brzytwą na poziomki. Do dzisiaj najpopularniejszy przebój Klanu. Tekst do utworu na pewno nie napisał Marek Skolarski. Wydaje się, że napisali go na spółkę Marek Ałaszewski i Andrzej Poniatowski podczas wspólnych wakacji. Każde zjawisko artystyczne należy rozpatrywać przez miejsce i czas, w którym się rozgrywało. I tak pesymiści, podobnie zresztą jak inne warszawskie, znane big-beatowe zespoły, takie jak Kawalerowie, Chochoły, Dzikusy, wywodzili się z klubu Sezam, działającego na Mokotowie na rogu Alei Niepodległości i ulicy Dąbrowskiego. Takie miejsca są niezwykle ważne. Młodzi ludzie o pokrewnych zainteresowaniach muzycznych spotykają się tam, mogą razem dżemować i zakładają w ten sposób zespoły. Takim klubem za czasów Klanu był klub Medyk, który przygarnął ich jeszcze zanim ktokolwiek o nich usłyszał. Wspaniała atmosfera, wspomina pan Andrzej. Medyk przygarnął nas wtedy, kiedy jeszcze nikt o Klanie nie słyszał i chciał słuchać. Bez Medyka nie powstałoby mrowisko, nie mówiąc o wszystkich muzykach, którzy wtedy razem z nami tam przebywali. Darek Kozakiewicz, Romek Czystaw, Zbyszek Hołdys. Bez klubu Medyk nie byłoby zespołu Klan. Zespołu Klan nie byłoby także bez osoby Marka Skolarskiego. Marek Skolarski miał zmysł, podobnie jak Franciszek Walicki czy Marek Gaszyński. On zorganizował młodych muzyków, wkrótce stając się kierownikiem artystycznym i muzycznym zespołu Klan. Pisał teksty. To właśnie on napisał tekst do utworu Gdzie jest człowiek, otwierającym pierwszą czwórkę Klanu. Jedyną zresztą czwórkę Klanu. Sam muzykował, grał na puzonie. Rok później napisał motyw przewodni do utworu Mrowisko, tytułowego utworu z płyty.
Marek ma także znajomości. To dzięki jego kontaktom i przez polecenie zespołu panu Sławomirowi Pietrzykowskiemu zespół Klan dokonuje pierwszych nagrań dla Polskiego Radia. Ostatnie lata okazały się zbawienne dla wszystkich fanów zespołu, a nakładem wytwórni Gad Records ukazały się wszystkie archiwalne nagrania. Płyta Nerwy Miast to kompilacja nagrań radiowych i paru nagrań koncertowych. Płyta Senne Wędrówki to kompilacja nagrań zrealizowanych dla wytwórni filmów dokumentalnych i fabularnych. Zespół na tych dwóch płytach pokazuje coś niesamowitego. Pokazuje swoją wszechstronność, swoją różnorodność i wiele muzycznych twarzy. Jest potężna różnica między Klanem na tych dwóch płytach CD, a Klanem znanym wam wszystkim z jedynej płyty Mrowisko. To, co słyszycie, to pierwotna, surowa wersja utworu Z brzytwą na poziomki. Rozumiem tekst w pełni. <laughs> Podoba mi się, jak Marek śpiewa ten utwór, właśnie w tej wersji. Co chwilę wyśpiewuje Blue Note, co mi jako wielkiemu entuzjaście bluesa bardzo się podoba. Kolejny utwór, Ani ty, to już progresja pełną gębą. Moim ulubionym utworem na tej płycie to trzeci numer, Chcę być ptakiem rock'n'rollem, ze świetnym tekstem Marka Skolarskiego. Należy wspomnieć, że Marek potrafił wzbudzić zainteresowanie wokół zespołu. Tytuł jest dosyć szokujący. Zaczyna się cichutko. Kawałek wyłania się prawie jak z mgły. Operowanie dynamiką, cisza i pauzy to charakterystyczne cechy stylu zespołu Vanilla Fudge. Zespołu, którym tak bardzo zafascynowany był zespół Klan. Fenomenalna jakość nagrania. Zważywszy na to, że jest to archiwalny numer, prosto z Polskiego Radia. Przeleżał tam 45 lat. To właśnie ta ważna płyta, od której wszystko się zaczęło. Debiut Vanilla Fudge.
Prawdopodobnie ukochana płyta rockowa Franciszka Walickiego. Był nią tak zafascynowany, że podarował ją Tadeuszowi Nalepie. Płyta, która tak bardzo zainspirowała Tadeusza podczas pisania debiutanckiego albumu zespołu Breakout, czyli Na drugim brzegu tęczy. Andrzej Poniatowski wspomina: płytę Vanilli Fudge znalazłem przypadkiem na prywatce u znajomych. Właśnie przyjechali z USA i przywieźli. Pełny przypadek. Zespół Vanilla Fudge, zresztą jak zerkniecie sobie na wykonanie z telewizji utworu You Keep Me Hanging On z 1968 roku, zasłynął jako zespół grający z niesłychaną ekspresją i z niezwykłym żarem emocjonalnym. Takie same cechy da się dostrzec w tym momencie kawałka Chcę być ptakiem rock'n'rollem. Budowanie napięcia, cudowne operowanie dynamiką i ekspresyjna gra na perkusji Andrzeja Poniatowskiego. Muzyka rockowa pełną gębą. Z innych ciekawych nagrań na tej płycie mamy tutaj świetny pokaz umiejętności organisty w utworze Woda i Ogień. Nieco lżejsza wersja Nie sadźcie rajskich jabłoni. Tą z czwórki zdecydowanie polecam wam bardziej. Parę alternatywnych wersji, odrzutów w zasadzie sesji do płyty Mrowisko. Utwór pod tytułem Dwunastawka. Pierwotnie miał się znaleźć na płycie Mrowisko. Jaka szkoda, że się nie znalazł. Zespół dokonał paru nagrań w pustym klubie Medyk. Są to ich wersje Watermelon Man i Spinning Wheel. Wspominałem wam już, że jest potężna różnica między Klanem z nagrań radiowych i Klanem z płyty Mrowisko. Pan Andrzej pisze, Klan na nagraniach i na żywo to wielka różnica. Graliśmy masę coverów po angielsku. Oprócz Vanilli z tego longplaya Ticket to Ride, You Keep Me Hanging On, Artwoods, troszkę Zeppelinów, dużo jazzu typu Jimmy Smith. Właściwie niczego z Mrowiska.
What goes up must come down. Spinning wheel, got to go round. Talking about your trouble It's a crying
To nie jest Blood, Sweat and Tears, <laughs> mimo że utwór pochodzi właśnie z ich repertuaru. To jest Klan w pustym klubie Medyk, nagrany właściwie na żywo. Drugie ze wspomnianych wydawnictw, Senne Wędrówki z Gad Records, po raz kolejny zaskakują niesamowicie pozytywnie jakością dźwięku. Nie zapominajcie, że są to nagrania wykopane z archiwów po wielu latach. Znajdziemy tutaj archiwalne wersje utworów znanych z Mrowiska, Taniec Głodnego w zdecydowanie lepszej wersji. Imponuje pogłosem i szaloną solówką fletu, na którym gra Marek Ałaszewski. Posłuchajcie tylko. Nadchodzi już powoli czas pożegnania, a ja chciałem się z wami pożegnać kolejnym zaskakującym utworem. Jest to utwór z wydawnictwa Senne Wędrówki pod tytułem Szkoła, wykorzystany w filmie dokumentalnym. A dlaczego zaskakujący? Oparty jest na kanwie mięsistego, hardrockowego riffu. Jeżeli zespół potrafi zaskoczyć z każdym utworem swoją wielobarwnością muzyczną, to znaczy, że w zespole są wybitne indywidualności. Wydaje się, że zespół Klan pisał utwory mniej więcej w taki sposób, że Marek Ałaszewski przynosił gotowe riffy, a zespół, pozostała trójka instrumentalistów ubierała je w muzyczne szaty. Do zobaczenia.